Sposób, w jaki całe masy społeczeństwa są kontrolowane, to sprawić, aby społeczeństwo uwierzyło, że to nie jest ich wina, że to wina rządu, że to wina sił politycznych, że to wina ekonomii, banków, oprocentowań, że to wina tych, co noszą maseczki, że to wina tych, co nie noszą maseczek, albo że to wina twojego dzieciństwa, wina twojego ojca, wina twojej matki, albo tego, że spadłaś z biegnącego konia i to straumatyzowało twoje życie i ma wpływ na ciebie do dzisiaj. Bo gdy sprawisz, że ludzie będą wierzyć w to, że ich sytuacja, ich życie i ich los nie jest zależny od nich i nie jest spowodowany przez nich, to automatycznie odbierasz im moc i kontrolę nad własnym życiem. Czyli w dosłowny sposób wmawiają tobie, że nie masz mocy na to, aby kreować własną rzeczywistość. Wszystko, ale to dosłownie wszystko, co wydarzyło się w twoim życiu, czy to są rzeczy negatywne, czy pozytywne, wszystko to stworzyłeś ty. A jeśli jest to niepodważalny fakt, że wszystko, co wydarzyło się w twoim życiu, to ty to stworzyłeś, to jeżeli coś ci się nie podoba w twoim życiu, to masz moc, aby to zmienić w takim samym tempie albo szybciej.